Witamy w programie Naturalnie Przemków. W tym wydaniu zapraszamy na relacje z Dni Przemkowa. Od kilku lat w majowy weekend odbywa się dwudniowe święto Przemkowa. Mimo iż w tym roku pogoda próbowała zepsuć organizatorom szyki, a wspomagały ją komary, to zaplanowane imprezy i atrakcje przyciągnęły tłumy przemkowian z całymi rodzinami. Pierwszy dzień był wybitnie sportowy. Na terenach przy hucie młodsi i starsi mieszkańcy miasta mogli pochwalić się swoją kondycją sportową. W czwartym wielkim meczu oldboyów piłkarze walczyli o puchar i beczkę piwa.
W tym roku żeśmy wygrali, dwa lata żeśmy przegrywali. Zaczęliśmy już trenować i w tym roku zaczęły się już efekty. Mieliśmy akurat bramkarza, nie było któregoś, musieliśmy zastąpić bramkarza. Parę bramek obroniłem. W pierwszej bramce jedną bramkę tylko spuści-, puściłem. Następnie w drugiej połowie już siły już też nie pozwalały, bo kontuzję miałem, a jakoś wygraliśmy.
Nie było nawet fauli, był po prostu czysty mecz, bez jakichś tam po prostu incydentów.
W rozgrywkach towarzyskich nie chodzi o gole.
Wspólnie się pobawić, pograć, wypić wspólnie piwo, po meczu zjeść kiełbaskę.
W niedzielę drugiego maja Przemkowski Park zapełnił się mieszkańcami. Na początek Jerzy Górski, właściciel ogródka sportowego, zaproponował trochę ruchu na świeżym powietrzu. W wielkich dmuchanych konstrukcjach szalały zwłaszcza maluchy, ale oferta była dużo większa również dla starszej młodzieży, a nawet dorosłych.
Ta propozycja, którą już od wielu lat prowadzimy tutaj w ramach Lato w mieście, jest propozycją spędzania wolnego czasu, alternatywnego spędzania wolnego czasu, a szczególnie dla tych dzieci i młodzieży, którzy z różnych względów nie mogą wyjechać na wakacje. Można tutaj się bawić. Staramy się wciągać również rodziców, opiekunów, żeby wspólnie zintegrować się, a u podstaw jak gdyby tych naszych działań leży zainspirowanie do ruchu, który jest chyba jednym z ważniejszych elementów naszego życia poza wiedzą czy nauką, którą należy też równolegle jakby czy uczyć się, czy posiadać.
Pan jest bardzo znaną w naszym regionie i w Polsce postacią. Jest pan twórcą głogowskiego triatlonu. To, co pan teraz ofer- oferuje, to jest kontynuacja, to jest jakby pomysł na y, dalsze swoje życie?
Tak, tak, no to jest absolutnie kontynuacja mojej kariery sportowej, tylko w jakże inny sposób. A więc y, doświadczenia z różnego okresu mojego życia e, gdzieś tam wypływają, jakby proponując ludziom wspólną zabawę w ten sposób, czyli w najprostsze formy ruchu, jakie daje ten świat e, rekreacji wypełniony powietrzem. E, Za nami jest największa arena w Polsce, wielokonkurencyjna arena sportowa. Można tam rzucać piłką do rugby, strzelać na bramkę, mierzyć szybkość oddanego strzału, rzutu, rzucać hula hopem, a więc wiele rzeczy takich bardzo, bardzo prostych, które tak naprawdę każdy może zrobić, wykonać i przekonać się, czy jest mistrzem własnego ciała. Nie mistrzem świata, tylko mistrzem własnego ciała. Jeżeli dzisiaj rzuciłem sto dwadzieścia punktów rzucając piłeczkami do darta, no to może to mnie zainspiruje i będę chciał jeszcze raz pobić ten swój rekord. A więc w ten sposób przekonujemy ludzi, że to jest proste, fajne i satysfakcja wypływająca z tego, że potrafię coś zrobić, powinna za chwilę zaprocentować, może spróbuję coś robić dla siebie innego, właśnie gdzieś na hali, może gdzieś tam tańcząc, cokolwiek, co będzie wpływało na naszą lepszą kondycję, większą satysfakcję i radość, jaką niesie ruch.
I kondycję psychiczną również, prawda?
No tak, no to jest zdecydowanie jedno z drugim idzie w parze, a więc jeżeli jesteśmy silniejsi fizycznie, to i nasz umysł inaczej pracuje, jesteśmy bardziej wytrzymali, a szczególnie wtedy, kiedy po zmęczeniu weźmiemy Kąpiel, endorfiny zaczynają działać, jesteśmy szczęśliwi, potem odpoczywamy i ten umysł jest bardziej otwarty na świat. Jesteśmy w ogóle na ludzi bardziej otwarci. Jeśli chodzi o sport wyczynowy, to oczywiście dalej zajmuję się triatlonem, mam swoją grupę kilkudziesięcioosobową. Mamy swoich wychowanków, trenerów, którzy już wychowują swoich podopiecznych, ja tylko im pomagam i koordynuję te rzeczy.
Ale widzę, że z Przemkowem panu dobrze się współpracuje, bo nie pierwszy, nie pierwszy raz jest pan w Przemkowie.
No mam zaszczyt być tutaj już kolejny rok chyba tak naprawdę, jeśli chodzi o ogródki, to piąty rok. To, co dzisiaj przeżywamy, to jest zwiastunem tego, co będzie na wakacje. A o siedem lat z rzędu robimy tutaj takie wydarzenie, które nazywa się Bieg po Miód. czterysta pięćdziesiąt do pięćset pięćdziesiąt osób bierze udział w tym przedsięwzięciu, a więc wynik świadczy za siebie, tak nie będąc skromny. To przedsięwzięcie, czyli to bieganie, też bardzo prosta forma ruchu, <clears throat> wpisała się tutaj już chyba na stałe. Mam nadzieję, że będziemy ją kolejny rok i kolejny rok kontynuować. Zawsze staram się sprowadzać wielkie gwiazdy polskiego sportu, Monikę Pyrek i wiele jeszcze innych znakomitości, którzy mogą być autorytetem. Można dotknąć ich, zobaczyć, te osoby również się bawią z dziećmi, z młodzieżą i z dorosłymi. Mogę powiedzieć, że w tym roku też będą gwiazdy polskiego sportu. Nie chcę zdradzać w tym momencie kto, ale format naprawdę super będzie.
Czyli z panem zobaczymy się jeszcze na Święcie Miodu w Przemkowie.
Tak, w imieniu pana burmistrza Przemkowa już w tym momencie chciałbym zaprosić wszystkich na Lato w mieście, Zostań mistrzem własnego ciała. Co tydzień będziemy się spotykać tutaj z mieszkańcami Przemkowa, dziećmi, młodzieżą i dorosłymi.
Wzdłuż alei z każdą chwilą przybywało kolorowych kramów i sklepików. Dla rodziców i dziadków dość ryzykowne było spacerowanie tędy z małymi pociechami. Nie obyło się bez zakupu choćby trąbki, balonika, ale cóż, spełnienie kaprysów malucha w takim dniu jest czystą przyjemnością.
Festyn rodzinny, Dni Przemkowa to mają być dla dzieci. I tak dzisiaj próbuję również z wnukami, z wnuczką w tym układzie się bawić.
Mieszkańcy też będą mieli dzisiaj co tutaj robić.
Będą mieli. Program jest dosyć bogaty. Myślę, że wiele atrakcji przygotowaliśmy, włącznie z Gwiazdą Wieczoru. O dziewiętnastej jeszcze taki wspaniały pokaz jazdy ekstremalnej na motocyklach, więc myślę, że to również będzie ciekawostką dla tych trochę starszych dzieci.
W godzinach popołudniowych scena amfiteatru zapełniła się artystami. Koncert rozpoczęła rodzina muzykująca, czyli pan Zdzisław Janisio z wnukami.
Grupa teatralna z Przemkowskiego Ośrodka Kultury z panią Lucyną Mazur wprowadziła publiczność w świat baśni o trzewiczkach szczęścia.
Wszystko zrobiłem, co żeście kazali. Zaraz się okaże. Nosy w butach księdza Dominika naprawione? Tak, z samego rana już nawet odniesione. Biedny jejmość burmistrz rozbite? Jak kogiel mogiel, panie majstrze.
Ogromne brawa zebrał hip-hopowy zespół Hausy ze Świetlicy w Krępie. Co ciekawe, młode tancerki pracują bez instruktora, samodzielnie przygotowują choreografię i dobierają muzykę.
Będę brał cię, w aucie, cię, ehe. Będę brał cię, w aucie, cię, ehe.
Zespół Cykady, który prowadzi pani Joanna Więckowska, dzień wcześniej zdobył Grand Prix na jedenastym Regionalnym Przeglądzie Piosenki i Tańca w Gaworzycach.
Zespołów było bardzo dużo i każde zespoły pokazały to, co potrafiły. Walka była bardzo zacięta. No nie powiem, że nie ukrywaliśmy tego, że mieliśmy nadzieję, że coś zdobędziemy. No i się udało.
Do największych naszych takich sukcesów to zaliczamy nasze występy w Koninie na Międzynarodowym Festiwalu Piosenki i Tańca. Także to, to takie nasze największe sukcesy. No a tutaj w regionach, no to się bardzo cieszymy, też to największy jest sukces i jeździmy na Stonogę, także już też tam pomału zaczynają dzieciaczki coś zdobywać. Ze mną dzieci występują od dwa tysiące piątego roku. Zespół liczy od trzydziestu do czterdziestu osób, to, to jest różnie. Są trzy grupy, już będziemy robić trzy grupy i najmłodsze ma pięć lat, ale już zaczynają się zapisywać nawet jeszcze młodsze dzieciaczki i już próbują swoich występów. Pierwszy mieli na Dniach Przemkowa.
Największe atrakcje miały miejsce wieczorem. Na pokazy jazdy wyczynowej i ekstremalnej na motocyklach Moto trzysta trzy na Plac Wolności przybyły takie tłumy, że teraz organizatorzy z Przemkowskiego Ośrodka Kultury zastanawiają się, jak tę imprezę powtórzyć. Wieczorem publiczność do czerwoności rozgrzał Norbi z zespołem. Nic dziwnego, że potem dyskoteka w parku zamykająca Dni Przemkowa mimo ulewnego deszczu jeszcze nigdy nie cieszyła się taką frekwencją. I to już wszystko w tym wydaniu programu Naturalnie Przemków. W następnym odcinku przedstawimy relację z otwarcia nowego przedszkola pod Topolą.